Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj mamy nowy sezon, szósty, dokładnie tak. Jesteśmy w wielkim parkurowym miasteczku, tak jak y, czytaliśmy ostatnio, tak jest, mamy właśnie sezon szósty, parkurowe miasteczko, tak się ten sezon prezentuje, wszystko sobie przeczytamy, zwiedzimy sobie całkowicie ten nexus, a wy jeżeli chcecie y, poznać, y, wiedzieć, gdzie jest tajemnica w tym nexusie i świecie V I P, to zostaw łapkę w górę, a ja na następny raz przygotuję taki filmik, gdzie właśnie wam pokażę, gdzie są właśnie te wszystkie klucze i tak dalej. A my możemy tak naprawdę zaczynać. Ehm, na początku pokażę to, że jest wydarzenie, tak jak mówiłem, podwójne X P za przejście światów parkour, czyli dwa razy dostaniemy więcej expa. Aktywny pies trzydzieści cztery dni, czyli ten sezon będzie trwał no trzydzieści cztery albo tam trzydzieści pięć dni, więc to naprawdę bardzo dużo. Yy, będzie można fajnie expić na tych parkurkach. Yy, no i tak, jest naprawdę wiele fajnych klocków, Mo-, może tutaj aktualnie ich nie widać. Yy, na pewno mi się wydaje, że tych klocków nie było, w sensie tego auta, tego jazdy rowerem, tych znaków, yy, no tych znaków nie było, mi się wydaje, że tak nie było. Oho, tam jakieś lodówki i tak dalej, ale pokażę wam, co jest fajnego i nowego. Możecie to zauważyć, są takie hologramy z napisem Rita obok Rity Blasty, to naprawdę jest bardzo fajnie, yy, takie nowoczesne bardzo, więc to naprawdę yy, ładnie wykonali, ale to nie wszystko, nie wszystkie nowe klocki, jest ich dużo, yy, ale ciężko je znaleźć, mi się wydaje. O, tutaj na przykład mamy tą tajemnicę, potrzeba fioletowego klucza, żeby ją tutaj odebrać, więc naprawdę spoczko. Mam tu różne przejścia i tak dalej. Tu w ogóle y, dla, dla V I P-ów, tutaj mamy, jak sobie wejdziemy na górę, tutaj mamy właśnie bramę V I P i to możemy sobie tak y, podskakać na grawitacji. I w ogóle są bardzo fajne gwiazdki, fajne animacje, y, więc no, ale to jest taki... To taki bajer, to nie jest jakieś nic ważnego chyba. Ale wiem, gdzie jest jeden klucz, bo grałem sobie w B S P i znalazłem ten klucz. Jest on przy blokbiornie, mogę wam go w sumie pokazać. Tu jest, ta, już ta, już jest tu taki parkour, taka wspinaczka po buźkach i tak dalej. Przy okazji możemy sobie zwiedzić, jak to wygląda. Tutaj z góry, wow, w ogóle co jest mega fajnego, patrzcie, co tam jest. Jest tam jakby taki... jakby baner reklamowy nowego pakietu, yy, nowego pakietu o nazwie Parkour Pros. Mamy jakiegoś takiego pieska, takie buty, jakiś taki palec i takie tło, które jest chyba w Nexusie, z czego co wiem, a jak nie, no to no, no chyba tak. Więc naprawdę fajnie, że, że są takie banery. Ale dobra, wejdziemy sobie do góry i wam pokażę jeden klucz. Tu, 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 tu. Nie, tutaj jeszcze idziemy do góry, jakieś buźki są straszne, tak dalej. I tu mamy takie coś. O, i tutaj u góry jest dziurka i tutaj mamy zielony kluczyk. To jest bardzo prosty klucz do znalezienia. Mamy różne wszelakie parkoury, nie wiem, na przykład, patrzcie, na przykład mamy jakieś takie coś, można sobie tak skakać, tylko niestety ktoś dał grawitację i mi to teraz będzie przeszkadzać, no już trudno, chociaż mogę też poskakać. Mamy wielką tęczę kolorową, wygląda na, naprawdę świetnie, to też jest naprawdę bajerowe.
Um, co tu możemy jeszcze, mogę wam jeszcze pokazać takiego ciekawego? O, tego nie widziałem, tutaj wejścia. O, tu mamy jakieś wejście. Oho, to w ogóle jest taki dziwny domek. On w ogóle nie pasuje do całego miasteczka. Dodatkowo jest on zamknięty. Mamy właśnie, ym, no... No z, z tego klocka srebrowego mamy y, zamknięte, więc mam wrażenie, że tutaj coś się będzie działo z tym domkiem. No bo patrzcie, wszystko jest kolorowe, bardzo fajne i w ogóle, a to naprawdę jest mega podejrzane, więc ciekawe, o co chodzi z tym domkiem. I patrz tutaj, gdzie mam ten sklepik, to uwaga, uwaga, jak ty, wy to zobaczycie, o, tu ma, mamy w ogóle napisy Dex, obok Dexa takie hologramowe, pewnie będą później do kupienia. Zobaczcie na to, jakie to jest piękne, po prostu, jak ja to zobaczyłem, te neony, te, no w ogóle te znaczki, po prostu zakochałem się w tych znaczkach, naprawdę są piękne. O, tutaj na przykład jest trampolinka i są takie klocki, one są animowane, też są spoko, szkoda, że nie mają jakiejś, mm, jakichś efektów, na przykład, że jest szybciej, że, że, że się szybciej chodzi, nie ma takiego czegoś. O, i tu w ogóle, tu w ogóle jest jakaś dziura, która prowadzi do, jakby powiedzieć, rzeki Drip. Nie wiem, czy ktoś pamięta z graczy. O, damy sobie spray pomniejszający i kurczę, i tutaj właśnie mamy serce Drip, które jest takie drogowe. Nie rozumiem, dlaczego jest droga, jakby, nie rozumiem tego, czemu, jakby tu mamy, po co nam znaki w ogóle, choć chyba, że chodzi o, o to, że to jest miasteczko i tak dalej, ale naprawdę bardzo fajnie, że że znalazłem tą y, tak zwaną rzekę Drip. Nie jest ona jakoś ciężko do znalezienia, bo znalazłem ją tak po kilku minutach, jak szedłem na blockstarplanet, więc nie jest ona taka jakaś trudna do znalezienia, jak się popatrzy. Yy, więc naprawdę, szkoda, że to, że te przyspieszenia jakby nie można się wspinać po tym, bo gdyby się dało, to byłoby naprawdę super, ale wygląda to naprawdę mega kozacko. O, tu w ogóle jest takie wejście do góry, tak dalej. Tu chyba mamy parkour w ogóle z y, zamieszanych klocków, możemy sobie go przejść, no bo w sumie to Parkour City, tak, miasteczko parkurowe, więc się nie, dziw nie dziwię, że tu dużo parkurów. Tu mamy w ogóle tą wieżę wielką, nie wiem w sumie ona po co ona jest, ale fajna jest i ładnie się prezentuje. O, tu mamy wielki napis Nexus, tu mamy właśnie te parkour pros, y, co, co fajne, że można po tym sobie skakać, więc fajnie, gdyby prowadzili takie banery, jakby, żeby było, żeby one były w ogóle do kupienia, chociaż to byłoby troszeczkę dziwne i na pewno by zmieniło całkowicie yy, budowę światów, aczkolwiek, no, wygląda to naprawdę spoko, można po tym chodzić, jest to mega fajne. Tam też jest takie coś, tylko mniejsza wersja. Yy, no i dobra, może będziemy już czytać wiadomości, yy, bo w sumie tu już takiego wielkiego, yy, wielkich rzeczy tu chyba nie ma. Yy, tu w ogóle jest takie coś, yy, takie coś właśnie, że tu się jakoś idzie i są jakieś drabinki, idzie się do góry, ale ja się na tym nie znam, pewnie tam gdzieś są jakieś klucze schowane i tak dalej, i tak dalej. Yy, więc no, może przeczytajmy po prostu wiadomości, żeby się dowiedzieć yy, tak szczególniej, o co chodzi w tym sezonie. Albo jeszcze pokażę wam nowe koło fortuny, które niestety jest jednym z najgorszych kół, jakie były. Yy, W sensie koło jest całkiem ładne, ładne kolorki. E, mogę sobie w ogóle zakręcić, bo czemu by nie. Ale nagrody, które są za te koło, są po prostu tak y, badziewne, tak śmieszne, y, że naprawdę no B S P się w tym nie postarało. Popatrzcie sobie na te nagrody. Jedyne, y, patrzcie, pióra kiedyś już były, mam je otrzymane, więc już kiedyś były. Liście tak samo kiedyś już były, ten klocek. Y, Hakama Pants y, też kiedyś były, chyba za y, nagrody Koła Fortuny drugiego sezonu, bo wtedy było o Japonii. Y, Słaba grawitacja jest chyba do kupienia, tak mi się wydaje. Tak, y, albo chyba kiedyś było, z czego co pamiętam. Nie wiem, możecie mi powiedzieć, czy mam rację, ale chyba kiedyś coś takiego było. Jedyne, co jest nowego, to jest zwierzak, który jest ładny, mi się podoba, szczurek, będę chciał go mieć, więc no, ale no to jest badziewie, no po prostu, żeby pióra i liście nie w ogóle nie pasują do tego sezonu, naprawdę, jakby moim zdaniem to powinni tutaj zamiast tych głupich klocków pióra i liście, które kompletnie nie pasują do parkurowego miasteczka, powinni prowadzić te właśnie y, klocki, te neonowe, bo one są bardzo fajne, no i tak dalej. O, tu w ogóle też jest też, też, też taki klocek no nowy z, yy, no, z znakiem sklepu. Tak w sumie, jakby nie patrzeć. No naprawdę, no zawiodłem się na tym kole, nie ma nic ciekawego oprócz tego zwierzaka, więc zwierzak jest spoko. A tak to jest naprawdę Lipton, więc no, o, w ogóle, o, nie zauważyłem, że są tutaj te klocki tych, no świateł, czerwone, pomarańczowe, zielone. Nie zauważyłem tego, więc też spoko. Witaj w parkurowym miasteczku. Mam ci tyle do powiedzenia, ale najważniejsze jest to, tak długo jak tu jesteśmy, dostajesz podwójne X P za grę w parkour, a dzięki Zygi znajdziesz tam kryształy kinetyczne, których nie pomijaj, jest tyle nowych rzeczy do stworzenia. A jeśli już o Zygi mowa, jest zajęta szukaniem jakiegoś sprzętu portalowego, który pozwoli nam kiedyś opuścić to miejsce. Ja, ja bym tego nie chciała. Niestety Feniks już dalej nas nie zabierze. Nie widziałam za to doktora Starblocka. Pewnie pomaga w jakichś sprawach technicznych i to jest ciekawe. Możliwe, że tamten dom jest doktora Starblocka? Nie wiadomo. A w świecie V I P zaraz znajdziesz wspaniałe wyzwanie parkurowe. Musisz wejść na niedokończoną wieżę, o ile dasz radę. No i tu mamy mm, tą historyjkę, jak tu trafiliśmy, co my tu zrobiliśmy. Więc ym, tutaj było tak, była burza oczywiście y, w sezonie piątym. O, odpaliśmy rakietę tutaj, Zygi tutaj zauważyła, że trzeba już wracać. Pa, pan tata się tego, tutaj wiecie, y, poszli do tego statku, y, tutaj zrobili boom i y, pojechali. Polecieli, syrenki zrobiły wow, e, następnie lecieli sobie przez e, galaktykę, dotarli do jakiejś e, planety i znajdują się w parkurowym miasteczku. No i to jest Parkour City. <laughs> No więc tyle z tej historyjki. E, ale w sumie nie wiem, szkoda, że takie coś, w sensie niby spoko ten sezon, ale zobaczymy jak jeszcze, jak jeszcze będzie ten sezon, bo pewnie będą jakieś e, aktualizacje. Tylko ciekawe, co jeszcze tutaj dodadzą do tego parkurowego miasteczka.
Penny Pandora, dołącz do ligi parkurowych zawodowców. Mikalo, podłaź wyzwaniu. W Parkour City liczą się tylko umiejętności parkouru. A co może być ważniejszego niż cudny wygląd podczas biegu po mieście? Przygotowałam niewiarygodną kolekcję V I P dla najlepszych parkurowców. E, no nazywa się ta kolekcja Parkour Pros, e, <laughs> spoko nazwa. E, no i mamy do tego tak, Jacka, takiego, chyba, to jest chyba piesek, nie? To jest piesek, no ładny w sumie, spoko, spoko, ładny pieseczek. Em, budki takie, w sumie bardzo mi się podobają, jeżeli one będą ładnie pasować na Blockstar, to będę ich używać. E, mamy takie mm, palce, no to jest taka broń pewnie jakaś słaba, nie polecam. A to jest e, Metropolia, czyli to jest chyba tło z Nexusa. E, więc napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym ocenił ten pakiet, bo dostanę pewnie e, ten pakiet albo, albo Ikuniak go kupi, albo Grace go kupi i możemy sobie go stestować. E, więc napiszcie, jak chcecie taki odcinek z testu, e, żebym mógł wam pokazać, czy polecam ten pakiet kupować, czy jednak go nie polecam, bo jak na razie nie wiemy, czy jest on fajny, czy nie. No więc napiszcie, jak chcecie. I możemy sobie jeszcze zobaczyć tylko swiat V I P, jednak swiat V I P jest troszeczkę dziwny. E, dlaczego dziwny? Ponieważ, e, jak tam czytaliście, była niedokończona wieża, e, no i wygląda to bardzo podejrzanie, w sensie jest to jakby niedokończone w ogóle kompletnie. E, nie wiem, czy można latać, raczej, raczej latać nie można. E, no więc naprawdę jest e, Lipton z tym światem, nie ogarniam, po co to, to jest w ogóle i kiedy to skończą. Em, tutaj mamy bramy, wszystkie bramy, e, prowadzące do tajemnicy, ale nie wiem, czy te klucze trzeba szukać, czy co. E, słyszałem, no, że trzeba wejść na tą niedokończoną wieżę, ale to jest to troszeczkę trudne, mam wrażenie. E, no ale no próbujemy, nie no, nie wiem, w sumie nie mam pojęcia, jak mam tak szybko dostać się. No nie wiem, no tutaj niby się da doskakiwać, ale się nie da, <laughs> więc nie wiem, nie wiem, jak oni tam dotarli. No bo tu patrzcie, to wszystko jest tak, no nie wiem, szczerze. No siemanko, siemanko, jest to, ej, oni są tam już u góry, ale nie wiem, gdzie dokładnie mogą być klucze. Yy, więc jak chcesz, to mogę, mogę wam pokazać, jak na razie nie chce mi się tego szukać, bo, bo nie chce mi się, bo dziwny dla mnie ten swiat V I P, więc no, słaby ten swiat V I P, chyba że potem na przykład dokończą tą wieżę i będzie wow, wielka, fajna, bo jak na razie ona jest w budowie i jak na razie no chyba nic takiego ciekawego od niej nie znajdziemy. E, więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka z przedstawienia sezonu szóstego. Napiszcie, co o nim sądzicie. Ja byłem Mikalo, no więc do kolejnych odcinków, więc papatki!